Kolejno Kasia zaczęła pracować z Wojtusiem. Zaczęła do niego mówić, ale trochę wolniej. Stosowała naprzemienność w komunikacji i dawała dużo więcej czasu Wojtusiowi na reakcję i odpowiedź. Otrzymała też ode mnie konkretne wskazówki i materiały do pracy w domu. Wyeliminowała też ekrany i radio, a na co dzień wykonywała z Wojtkiem ćwiczenia lewopółkulowe. Dzięki zaplanowanej i uporządkowanej pracy mowa Wojtusia zaczęła rozwijać się harmonijnie i lawinowo. Wkrótce zarówno Kasia, jak i cała rodzina zauważyli ogromny postęp. Wojtuś zaczął mówić na początku pojedyncze słowa, później wyrażenia i w końcu zdania. Wojtuś zaczął wyrażać swoje potrzeby, które inni mogli zaspokoić, i stał się bardziej wyciszonym i spokojnym dzieckiem. Cieszę się, bo rozumiem, o co chodzi mojemu dziecku. Jestem spokojna i wiem, że zrobiłam wszystko, by mogło rozwijać się harmonijnie. Jeśli chcesz, bym pomogła Twojemu dziecku, kliknij.